Cześć, z tej strony Adam z 4ride.pl. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy Wam zaprezentować interkom firmy Uclear, który posiada funkcję sterowania gestami. Na pierwszy rzut oka możecie zauważyć jego dość kosmiczny wygląd. Z przodu znajdują się cztery główne przyciski, które są w dość dużym rozmiarze i umieszczono je w dość sporej odległości od siebie, dzięki czemu mamy możliwość obsługi tego interkomu praktycznie każdej rękawicy motocyklowej bez najmniejszego problemu. Pomiędzy dwoma przyciskami odpowiedzialnymi za regulację głośności znajduje się dioda, która świeci na wiele kolorów. Sygnalizuje ona tryb, w jakim obecnie znajduje się nasze urządzenie. Z tyłu zamontowano złącze USB typu C. Do tego złącza wpinamy zarówno słuchawki, jak i ładowarkę. A z uwagi na to, że jest to bardzo popularne złącze, możemy urządzenie naładować ładowarką dołączoną do zestawu, ale też każdą inną ładowarką, chociażby tą do telefonu. Do zestawu dołączono również słuchawki. Są one okrągłe, więc bez najmniejszego problemu zamontujemy je w każdym kasku, niezależnie od tego, czy posiada on specjalne wgłębienia na słuchawki, czy tych wgłębień nie posiada. Rewolucyjnym systemem jest tutaj system podwójnych mikrofonów. Zdecydowanie lepiej wyłapują one dźwięk i sprawiają, że jest on bardziej czysty, bardziej wyraźny dla osób, z którymi rozmawiamy. Samo urządzenie wyposażono również w kilka ciekawych funkcji. Pierwsza z nich jest to tak zwany DynaMesh. Jest to możliwość połączenia tak naprawdę nieograniczonej liczby osób. Jeśli chodzi o zasięg, każde kolejne urządzenie zwiększa go o 1200 metrów. Kolejny system, który odpowiada tym razem za nasze bezpieczeństwo, jest to system USafe. W urządzeniu znajduje się szereg czujników, które w razie ewentualnego wypadku wysyłają odpowiednią informację do odpowiednich służb, zawierając w niej oczywiście informację o naszej obecnej lokalizacji. Kolejny system, który znajduje się w tym urządzeniu, jest to system sterowania gestami, o którym już wcześniej wspomniałem. Tutaj na dole znajduje się czujnik ruchu, dzięki któremu za pomocą kilku prostych ruchów możemy regulować głośność, możemy zmieniać utwory, możemy też odtwarzać lub pauzować muzykę, czy odbierać połączenia. Także jak widzicie, urządzenie jest bardzo ciekawą pozycją i dostaniecie je tylko i wyłącznie w 4ride.pl.